Najbardziej utytułowany psiak z naszej stajni. Gutek dwukrotnie wygrywał Puchar Polski Agility. Ma wiele tytułów zarówno na zawodach w Polsce, jak i za granicą. Powoli jego kariera dobiega kresu. To jest 11-letni psiak. 3 lata biegał ze mną, teraz drugi rok biega z Magdą. I zapowiada się na to, że to będzie już ostatni rok w jego wykonaniu. Po pokonaniu pierwszej hopki, slalom, wysłanie do tunelu, skok przez podwójną stacjonatę, zmiana z lewej ręki na prawą przy prowadzeniu i nagroda do przodu, wyrzucony smakołyk. Teraz Magda zgarnia Gutka do siebie i postara się pobiec drugą sekwencję, którą zaplanowaliśmy na tym układzie. Szybki marsz po smakołyki, po argumenty, bo oczywiście swoim psom płacimy za pracę, którą wykonują. Gutek jest strasznym obżartuchem, więc to jest podstawowy argument, za pomocą którego pokazujemy mu, jak fajnie jest współpracować z człowiekiem. I ruszyli. Jak widzicie, zostawanie na starcie jest potrzebne w agility. To jest to, co też jako pierwsza pokazała nam dzisiaj Magda Czajkowska z Nilsem. I nagroda po zakończeniu drugiej sekwencji.